Miałem wypadek przy 30 km na godzinę, a i tak ktoś powie, motocyklista na pewno cisnął. Kilku robi głupotę, łatkę dostają wszyscy. A w dzisiejszym odcinku kilku robi głupoty, łatkę dostają wszyscy. To, co widzisz z zewnątrz, nie zawsze oznacza to, co dzieje się w głowie kierującego. Pod każdym kaskiem jest człowiek, który chce wrócić do domu. Łatwo przykleić etykietkę, trudniej zrozumieć. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak naprawdę wygląda świat motocyklistów i dlaczego przez lata narosło wokół nas tyle opinii, które nie zawsze mają wiele wspólnego z prawdą. Bo wystarczy jeden film w internecie, jedna szybka jazda, jedna niebezpieczna sytuacja i nagle powstaje obraz całej grupy. A później to żyje własnym życiem, powtarzane w komentarzach, w rozmowach przy stole, w pracy, aż w końcu wiele osób zaczyna wierzyć, że tak jest zawsze. Zacznijmy od najbardziej klasycznego mitu. Motocykliści jeżdżą jak wariaci. Dlaczego się to tak mocno przykleiło? Bo człowiek zapamiętuje rzeczy, które wywołują emocje. Jeśli zobaczysz motocyklistę lecącego szybko, robiącego głośny przelot, wyprzedzając kilka aut, to zostanie w twojej głowie. To jest mocne, wyraźne, łatwe do opowiedzenia innym. Ale czy ktoś pamięta tych wszystkich, którzy przejechali spokojnie, przepisowo, normalnie? Nie, bo normalność nie jest interesująca, nie budzi adrenaliny, nie robi sensacji. I właśnie dlatego tworzy się fałszywy obraz. Kilka procent najbardziej widocznych zachowań zaczyna reprezentować całość. Prawda jest dużo bardziej przyziemna. Większość motocyklistów ma świadomość, że jest bardziej narażona niż kierowca samochodu. Nie ma stref zgniotu, nie ma poduszek, nie ma blachy, jest ciało, asfalt i prawa fizyki. Dlatego ogrom ludzi naprawdę jeździ ostrożniej, niż nam się wszystkim wydaje. Drugi mit. Jeżeli jest wypadek, motocyklista na pewno jechał szybko. I to jest niesamowite, jak szybko pada takie zdanie. Czasami kilka minut po zdarzeniu nikt nie zna szczegółów, ale werdykt już jest. Bo łatwo połączyć motocyklistę z prędkością. To się ludziom kojarzy automatycznie. Tylko że życie często pokazuje coś zupełnie innego. Mogę wam podać przykład własny. Rondo, zwykła jazda, żadnego szaleństwa, około 30 km na godzinę. Samochód wymusił pierwszeństwo i wystarczyła chwila, żeby doszło do zdarzenia. Czy prędkość była problemem? Nie. Problemem była nieuwaga, może pośpiech, może rutyna. Ale wiem, że dla wielu osób i tak łatwiej będzie powiedzieć motocyklista, czyli na pewno jechał szybko, bo to jest gotowy schemat, a ludzie lubią schematy. Zapraszam również do obejrzenia tego odcinka z wypadkiem, który jest na moim kanale. Przypnę go u góry, żeby każdy mógł mieć do niego odniesienie. Trzeci mit. Motocyklista zawsze jest winny. To bardzo wygodne myślenie. Zamykasz temat w jednym zdaniu i nie musisz się zastanawiać. A przecież na drodze bywa tysiące różnych czynników, błędy, których nikt nie planował, złe decyzje podjęte w sekundę. Często to motocyklista musi przewidywać, że ktoś go nie zobaczy, że ktoś zajedzie drogę, że ktoś zmieni pas bez kierunkowskazu, jedzie z tą świadomością cały czas. Ale gdy coś się stanie, łatka potrafi przykleić się błyskawicznie. Teraz mit, który budzi chyba największe emocje. Dawcy organów. Hasło, które miało być żartem, a stało się sposobem na poniżanie, bo zakłada się z góry najgorsze. Tak jakby ktoś wsiadał na motocykl podpisywał jakiś wyrok. Tymczasem większość motocyklistów naprawdę dba o bezpieczeństwo, wydaje ogromne pieniądze na dobre kaski, ochraniacze, kurtki, spodnie, chodzą na szkolenia, oglądają materiały edukacyjne, uczą się techniki jazdy i przewidywania, bo wiedzą, że ryzyko istnieje i właśnie dlatego chcą je minimalizować. A przy bardzo poważnych wypadkach rzeczywistość bywa o wiele bardziej brutalna i złożona niż komentarz napisany w internecie w 5 sekund. To hasło częściej ma zranić niż cokolwiek wyjaśnić. Kolejny mit to tani środek transportu i faktycznie, patrząc z boku, może tak się wydawać. Mało pali, przejedzie szybciej, ominie korek, tylko że potem przychodzą realne koszty. Opony, które zużywają się szybciej, serwisy, łańcuchy, zębatki, ubezpieczenie, kaski, ubrania i nagle okazuje się, że to potrafi być bardzo drogie hobby, ale tego nie widać z boku, kiedy ktoś cię omija na drodze. Jest też mit, że motocykliści nie myślą, a wielu z nas myśli cały czas. Patrzy w lusterka innych aut, obserwuje koła, bo wie, że zanim skręci, karoseria poruszy się, opona tak samo. Analizuje, kto może wyjechać, gdzie może się pojawić zagrożenie, bo na motocyklu nie możesz sobie pozwolić na nieuwagę. Kolejny mit. Motocyklista chce się popisywać. Często to po prostu różnica w odbiorze. Dla jednego dynamiczna jazda to brawura, dla innego normalne tempo. Dla jednego głośny wydech to prowokacja, dla drugiego charakter maszyny. To, co widzisz z zewnątrz, nie zawsze oznacza to samo, co dzieje się w głowie kierującego. I takich przekonań można wymieniać naprawdę wiele, tylko że im dłużej się nad tym zastanawiam, tym bardziej dochodzę do wniosku, że problemem jest brak rozmowy i zrozumienia. Łatwiej przykleić etykietę niż spróbować zobaczyć człowieka. A pod każdym kaskiem siedzi ktoś, kto ma własne życie, kto chce przejechać fajny dzień i wrócić do domu. Dokładnie tak samo jak każdy inny uczestnik ruchu. Może więc zamiast powtarzać mity, warto czasami spróbować spojrzeć na drogę oczami drugiej strony, bo wszyscy jedziemy razem. Ale zanim zaczniemy naprawdę się rozumieć, trzeba jeszcze rozprawić się z kilkoma kolejnymi przekonaniami, które bardzo mocno siedzą w głowach ludzi. Na przykład mit, że motocyklista zawsze chce być pierwszy, że jak tylko pojawi się luka, to na pewno ją wykorzysta, żeby wyprzedzić, żeby uciec, żeby pokazać, że jest szybszy. A często wcale nie chodzi o bycie pierwszym. Bardzo często chodzi o bezpieczeństwo. O to, żeby wyjechać z martwego pola, żeby nie stać między zderzakami, żeby kierowcy nas widzieli. Motocykl jest mały, łatwo może zniknąć w lusterku, dlatego czasami lepiej być trochę z przodu niż być niewidocznym. Z boku wygląda to na cwaniactwo, od środka często jest to zwykła kalkulacja ryzyka. Kolejny mit. Motocyklista ignoruje pogodę. Wiele osób myśli, że skoro ktoś wsiadł na motor, to pojedzie tak samo w słońcu, w deszczu, w zimę, w byle jakich warunkach. Ale prawda jest taka, że pogoda dla motocyklisty ma ogromne znaczenie. Mokry asfalt, liście, piach, to wszystko potrafi diametralnie zmienić sytuację. I bardzo wiele motocyklistów, kiedy widzi trudne warunki, po prostu odpuszcza. Zwalnia, jedzie ostrożniej, czasami w ogóle rezygnuje z jazdy. Ale tego momentu nikt nie widzi. Jest też mit, że motocykliści uwielbiają ryzyko, ale w praktyce wielu z nas robi wszystko, żeby uniknąć ryzyka. Uczymy się, oglądamy analizy wypadków, rozmawiamy między sobą, wymieniamy doświadczenia.
Szukamy sposobu, żeby wrócić do domu całym, bo adrenalina to jedno, a realne zagrożenie życia to zupełnie co innego. Następne przekonanie. Motocyklista ma zawsze kontrolę nad sytuacją. Brzmi dobrze, ale niestety to nie jest prawda. Na drodze jest tyle zmiennych, że nie wszystko da się przewidzieć. Możesz mieć umiejętności, możesz mieć refleks, możesz mieć doświadczenia, a i tak wystarczy czyjś jeden błąd i wtedy cała kontrola znika w sekundę. Dlatego wiele motocyklistów jeździ z ogromną pokorą, bo wiedzą, że pewnych rzeczy po prostu nie przeskoczysz. Mit kolejny, że motocyklista prowokuje innych kierowców. Czasami ludzie odbierają samą obecność motocykla jako coś agresywnego, bo szybciej ruszył, bo zmienił pas, bo przejechał obok, a często są to zwykłe, normalne manewry, które w samochodzie nikogo by nie zdziwiły, ale motocykl przyciąga uwagę, a wraz z uwagą pojawiają się emocje. I jeszcze jeden mit bardzo ciekawy, że motocyklista nie szanuje swego życia. To chyba najbardziej niesprawiedliwe, bo większość osób, które znam, naprawdę kocha żyć. Mają plany, rodziny, marzenia. Motocykl jest dodatkiem do życia, a nie jego końcem. I właśnie dlatego tak bardzo boli, kiedy ktoś sprowadza wszystko do jednego hasła. Im dłużej się nad tym zastanawiam, tym bardziej widzę, że te mity głównie powstają z braku kontaktu, z braku rozmowy, z patrzeniem na siebie z dystansu, a wystarczyłoby czasami usiąść, pogadać, wymienić się doświadczeniami i nagle wiele rzeczy zaczęłoby wyglądać inaczej. Bo kiedy poznajesz człowieka, dużo trudniej jest go wrzucić do jednego worka. Mam nadzieję, że materiał Ci się spodobał i dotrwałeś do końca. Zostaw komentarz, polajkuj film i zasubskrybuj mnie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Mówił do Was Totalizator Życia. Dziękuję, że poświęciłeś swój czas. Na razie, do następnego. Obejrz również moje inne materiały na kanale, które pojawiły właśnie Ci się w polecanych.